Znasz pewnie takich ludzi, którzy mówią, że zawsze są zajęci, a w efekcie robią mało produktywne zadania. Nie chodzi mi o wielozadaniowość, czyli multitasking. O tym później. Ale chcę się skupić na samym podejściu do życia. Chodzi mi po prostu o poczucie, że cały czas musisz coś robić. Sam tak mam dosyć często i nad tym pracuję, ale więcej za chwilę, także zapraszam. Rafał Szrajnert.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone z coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Na wstępie dzięki, jeśli już subskrybujesz ten kanał, jeśli jeszcze nie, to nie ma na co czekać. No i przy okazji możesz polajkować ten film, żeby trochę podbić algorytm YouTube'a. A jeśli jest coś, o czym chciałbyś usłyszeć w kolejnym odcinku, to napisz w komentarzu i zobaczę, co da się zrobić. A teraz wróćmy do samego multitaskingu. Tak, oczywiście jesteśmy w stanie robić dwie rzeczy jednocześnie. Możliwe na przykład jest dla nas oglądanie telewizji podczas gotowania albo na przykład odpowiadanie na maila podczas rozmowy telefonicznej. Ale niemożliwe jest jednak skoncentrowanie się na dwóch zadaniach jednocześnie, bo ta nasza wielozadaniowość, o której pewnie teraz myślisz, zmusza mózg do bardzo szybkiego po prostu przełączania się z jednego zadania na drugie. Nie byłoby to wielkim problemem, gdyby ludzki mózg mógł płynnie właśnie przechodzić z jednej pracy do drugiej, ale niestety nie może, bo wielozadaniowość powoduje, że wyczerpujesz swoje codzienne zasoby koncentracji za każdym razem, kiedy przerywasz jedno zadanie i przeskakujesz do jakiegoś innego, drugiego, które jest na przykład nawet nie jest z nim powiązane. I w kategoriach psychologicznych moglibyśmy powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju koszt zmiany. To określenie pasuje tutaj dobrze, bo koszt zmiany to po prostu zakłócenie wydajności, której doświadczamy, kiedy przenosimy naszą uwagę z jednego bodźca na drugi, z jednego zadania na kolejne i tak dalej. Badanie z 2003 roku opublikowane w International Journal of Information Management wykazało, że przeciętna osoba sprawdza pocztę co 5 minut i że wznowienie poprzedniego zadania po sprawdzeniu poczty zajmuje średnio 64 sekundy. Innymi słowy, z powodu samego e-maila zwykle marnujemy pomiędzy 5 a 6 minutami. Mit wielozadaniowości polega na tym, że dzięki niej będziesz bardziej efektywny. W rzeczywistości to niezwykłe skupienie jest tym, co robi różnicę, czyli ta nasza moc koncentracji. Bo zawsze lepiej wyjdziesz na tym, jak kończysz jakieś zadanie, niż masz rozgrzebane kilka. Pamiętaj, liczą się zakończone projekty. A skoro już mowa o tym, to słowo wielozadaniowość po raz pierwszy pojawiło się dopiero w 1966 roku i taką oficjalną informację na temat multitaskingu możemy znaleźć w słowniku Merriam-Webster, czyli Do lat 60. nikt nawet nie mówił, że może robić kilka rzeczy w tym samym czasie. Nikt nawet nie myślał, że może być taką osobą. A dzisiaj? Dzisiaj ludzie traktują to jako super cechę, jak odznakę, ale to nie ma sensu. Myślą, jakby lepiej było być zajętym wszystkim, niż być świetnym w jednej rzeczy. A robienie większej ilości rzeczy nie prowadzi do szybszych ani do lepszych wyników. Dopiero robienie lepszych rzeczy prowadzi do lepszych wyników. Jeszcze dokładniej, idźmy dalej. Robienie jednej rzeczy najlepiej, jak potrafisz, daje najlepsze wyniki. Pamiętaj, mistrzostwo wymaga skupienia i konsekwencji. Jeśli chodzi o mnie, to nie opanowałem jeszcze sztuki skupienia czy sztuki koncentracji w 100%, ale oczywiście pracuję nad tym. Jedną z najlepszych rzeczy, które ostatnio wprowadziłem, jest przypisanie tak zwanych sztywnych godzin na moje priorytetowe zadania do każdego dnia pracy. Chociaż planuję wykonać inne zadania w ciągu dnia, to moje zadanie priorytetowe jest jedyną niepodlegającą negocjacjom rzeczą, którą muszę wykonać. Najczęściej jest tak, że po prostu do godziny 12-13 nie ruszam innych zadań i w całości skupiam się tylko na tym jednym najważniejszym, a mój telefon często jest wyciszony czy nawet włączony w tryb samolotowy. No oczywiście w dalszej perspektywie prawdopodobnie skończy się to tak, że będę miał nowy numer tylko dla najbliższych i dla rodziny, czy dla prywatnych klientów, a załatwianiem ogólnych spraw zajmie się po prostu ktoś inny. Siła wyboru jednego priorytetu polega na tym, że w naturalny sposób kieruje on Twoim zachowaniem, zmuszając Ciebie do zorganizowania swojego życia wokół tej odpowiedzialności. I Twój priorytet staje się zadaniem głównym, taką ostoją, która utrzymuje resztę dnia w miejscu i Ty układasz dalszy plan pod tą najważniejszą rzecz. Jeśli na przykład sprawy przybierają szalony obrót, no to nie ma debaty, nie ma zastanawiania się nad tym, co trzeba zrobić, a co nie. Bo Ty już zdecydowałeś wcześniej, co jest pilne, co jest ważne, a z czego trzeba zrezygnować. I jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę tutaj poruszyć, czyli mówienie nie byciu zajętym, bo jako społeczeństwo wpadliśmy w taką pułapkę zajętości i przepracowania, a pod wieloma względami mylimy całą naszą aktywność z czymś znaczącym, bo według mnie wygląda to tak, że każdy z nas chce pokazać, jaki to jest zajęty. Spójrz, jak jestem zajęty. Jeśli wykonuję całą tą pracę, to muszę przecież robić coś ważnego. No a co za tym idzie, to po prostu ja muszę być osobą ważną, ponieważ jestem bardzo zajęty. Masło maślane, obieg zamknięty. I chociaż ja mocno wierzę, że każdy ma wartość, to myślę, że oszukujemy sami siebie, jeśli wierzymy, że bycie zajętym jest tym, co nadaje sens naszemu życiu. Z mojego doświadczenia wynika, że znaczenie pochodzi z wniesienia czegoś wartościowego do świata, a im więcej analizuję właśnie zachowania ludzi, którzy to potrafią, czyli ludzi, którzy są mistrzami w swoim fachu, no to tym bardziej zauważam, że łączy ich jedno. Czyli po prostu ludzie, którzy wykonują najbardziej wartościową pracę, mają niezwykłą gotowość do odmowy tym rozpraszaczom uwagi i potrafią skupiać się na jednej rzeczy. Myślę, że musimy powiedzieć nie dlatego właśnie bycia zajętym, dla tej mentalności bycia zajętym i musimy zgodzić się na zaangażowanie w nasze główne zadania. Pomyśl, co chcesz opanować? Jaki jest jeden priorytet, który każdego dnia nadaje sens Twojemu życiu albo Twojej pracy? Jeśli nie zobowiązujesz się do niczego, to wszystko będzie Ciebie rozpraszać. A na dzisiaj to już koniec. Przypominam, że możesz wejść na platformę ze szkoleniami online, do której masz link w opisie tego filmu. Jest tam masa konkretnej wiedzy, która przyda Ci się w zależności od tego, co chcesz osiągnąć. A jeśli masz jakieś pytania, to oczywiście możesz je zadać w komentarzu pod tym filmem, albo po prostu możesz dać mi znać, co sądzisz o tym, co było dzisiejszym naszym tematem. No i jeśli subskrybujesz ten kanał, to wielkie dzięki i przy okazji zapraszam do oglądania innych moich filmów, a niektóre sugestie powinny wyświetlić się teraz na ekranie. Także do zobaczenia na kolejnym filmie. Dzięki za dziś. Rafał Szrajnert.